Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Cztery ostatnie podejścia kobiet. Bezpośrednio po tym przejdziemy do kategorii mężczyzn z krótką przerwą techniczną. Mamy tylko pięciu panów w tej kategorii, więc pójdzie w miarę szybko. Czy sztanga jest gotowa? dziewięćdziesiąt pięć. Zawodniczka zawsze pomaga sobie krzykiem, także myślę, że, że jest zmotywowana. I zobaczmy, dziewięćdziesiąt pięć kilo. No właśnie, no właśnie. To tak działa, a więc dziewięćdziesiąt pięć w dzisiejszym konkursie ósmej Olimpia. Czy mamy już obciążenie gotowe? Małgorzata Mazur, zapraszam Gosię na pomost, sto dwanaście i pół kilo. Zawodniczka z trenerem Janem Wegierą. Sztangę podaje Jan Wegiera, rekordzista świata w wyciskaniu sprzed kilku dni. No niestety tym razem się nie udało, ale zawodniczka kończy z rezultatem sto siedem i pół kilograma. A teraz poproszę o przygotowanie ciężaru sto dwadzieścia jeden i pół. sto dwadzieścia jeden i pół kilograma. Bardzo proszę sędziów o sprawdzenie obciążenia rekordowego, bo będzie to próba bicia rekordu polskich seniorek w kategorii sześćdziesiąt trzy kilogramy. Wynosi on aktualnie sto dwadzieścia jeden, a więc przepisowo dopuszczona jest możliwość bicia tego rekordu o pięćset gramów. Ostatnie uwagi od trenera. Czas start, proszę Państwa. Zaprośmy Agnieszkę Tłuczykont na pomost. Próba bicia rekordu polskich seniorek w kategorii sześćdziesiąt trzy. sto dwadzieścia jeden i pół. No, proszę Państwa, tak się bije rekordy.
sto dwa. Dzisiaj rekord należy do Agnieszki Tłuczykont. A poproszę teraz o przygotowanie ciężaru sto dwadzieścia siedem i pół dla Eweliny Sajewicz z Pieńska. Zawodniczka będzie próbowała zakończyć dzisiejszą imprezę tym właśnie ciężarem. sto dwadzieścia siedem i pół kilograma. Ewelina Sajewicz. Czas start. Ewela ma już zaliczone sto dwadzieścia dwa i pół, więc teraz idzie pięć więcej. Podejście niestety spalone, ale dziękujemy paniom za starty. Ewelina Sajewicz uzyskuje sto dwadzieścia dwa i pół.